No, na pewno, na pewno. Jestem w ogóle ciekaw, czy jak się tak jadę i mówię coś na otwartej szybce, bo to wiadomo, że w każdej sytuacji, ale czy wy mnie słyszycie, bo ogólnie nie mam jeszcze mikrofonu do kasku, ma wejść, ale nie wiem jeszcze kiedy. Jak dobrze pójdzie, to jeszcze w tym roku. Bo taka inwestycja jest niestety dosyć troszkę droga. Chyba nie droższa niż kamerka, ale też ma swoje wydatki itp. Itd. Także ogólnie to jak mnie słyszycie oczywiście, to siemaneczko, oczywiście Gatner z tej strony. A to jest w sumie pierwszy odcinek na quadzie. Uhuhu. Średni o, jest czwarty też. Lecimy na Brenno. Zobaczymy, czy tam coś się ciekawego. W końcu weekend, nie?
Let's push it hard tonight. I wanna see the morning light. I wanna feel real love. I just can't get enough. Alright. I'm in over my head. Hey, but we sleep when we're dead. Oh, I'm in over my head. Hey, but we sleep when we're dead. La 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 la. Sleep when we're dead. La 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 la.
Let me see you.
Come on, let's give it all. I want you to have a ball. I wanna see your hands. I just can't stop to dance. Alright. I'm in over.
To w ogóle tak, mam drugiego Rockstara. A to jest najlepsze, bo to jest ten, oczywiście płyn do hamulców, a tam ten. Ale ta butelka co tam jest, ona ma liter z kawałkiem i tam w niej jest benzyna. Ona jest po to, że właśnie jak mi braknie benzyny w kładzie, to dolewam sobie liter, jadę na stację na szybko i tankuję, nie? To jest dlatego i tak się nauczyłem, jeżdżąc innymi kładami, że zawsze lepiej mieć ten liter, dwa zapasu jeszcze w butelce, niż nie mieć po prostu nic, nie? Także dobra, palimy machine. Tak, jep. Tu, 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 tu. A, wolni, panie, wolni. A nie, może tam pan wolne, ma pan wolne, jadę to. Hej, hej, hej.
Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc? Pomoc od Pana wszak, bowiem On miłosiernym jest. Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran. Nowe życie trwa. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Gdyby nam Pan nie odpuścił win, któż ostać by się mógł? Lecz On przebacza przeto i my czyńmy jak nasz Bóg. Pan Syna krwią zmazał wszelki dług.
Syn z grobu żywy wstał. Panem jest Jezus, mówi w nas duch.